Zespół Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Praktycznego w Rusocinie oraz Zespół Szkół Ogrodniczych i Ogólnokształcących w Pruszczu Gdańskim przeszły lub przechodzą spore zmiany. Remontowany jest m.in. budynek internatu w Zespole Szkół w Rusocinie.
Intensywnie pracujemy w budynku internatu. Praca trwa, trochę późno rozpoczęliśmy pracę, ale też wykonawcy mają ogromne kłopoty z ludźmi, z materiałami. Dużo jest roboty, bo tam są 3 piętra, prawda, a wymienialiśmy piony, czyli na wszystkich piętrach trzeba było to po kolei jakby rozebrać i wymienić. To trwa, mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie już to wizytówka.
Po przebudowie uczniowie będą mieli dostęp do nowoczesnego internatu, ale to nie jedyne remontowane pomieszczenia.
Tam będziemy mieli 26 miejsc dla uczniów naszej szkoły, przygotowane nowoczesne pokoje, wyposażone tak, jakbyśmy tego oczekiwali, XXI wiek. No i oczywiście parter to są pracownie gastronomiczne i hotelarskie oraz kuchnia i zaplecze socjalne dla pomieszczeń internatu. Oczywiście pozostałe piętra też są ważne, tam będzie na trzecim piętrze będzie poradnia pedagogiczno-psychologiczna, tutaj specjalizacja psychiatria.
Jeśli chodzi o ogrodnik w Pruszczu Gdańskim, to tam udało się zakończyć najważniejsze remonty jeszcze przed rozpoczęciem roku szkolnego.
Przybyło nam sal dydaktycznych, dużo wyposażenia, pomocy dydaktycznej, nie tylko. Mamy dwie fajne pracownie, duże w budynku B. Również podniósł się komfort, portiernia, szatnia. Rozbudowaliśmy pierwszą pracownię w Polsce doradztwa zawodowego, a już są dwie. Druga jest w Gdyni, także serdecznie zapraszam.
Szkoły zmieniają się na lepsze, a to wszystko po to, aby uczniowie mogli kształcić się w jak najlepszych i najnowocześniejszych warunkach. Polecamy również zobaczyć: Uczniowie wrócili do szkół oraz turniej w Osicach pełen emocji i wrażeń. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.